Większość ludzi żyje w cichym stanie desperacji. Tak pisał Thoreau. Ale dziś to już nie cicha desperacja. To desperacja przebrana w produktywność, w uśmiech, w memy. Wszystko gra. I w tej desperacji nie ma już ciszy. Jest krzyk duszy, który nikt nie słyszy, bo każdy krzyczy po cichu. Codziennie wstajesz i powtarzasz rytuały. Praca, zadania, czekanie na weekend. Czy to jeszcze życie, czy już tylko mechaniczna reprodukcja przetrwania? Mówimy, że tworzymy wartość. Ale co naprawdę tworzymy? Czasami mam wrażenie, że jedyne, co wytwarzamy, to dystans od samych siebie, ucieczkę od ciszy, w której musielibyśmy zapytać po co. Camus pisał, że Syzyf jest szczęśliwy, bo rozumie absurd. A co jeśli my nie chcemy tego zrozumieć? Co jeśli wpychamy kamień pod górę i mówimy, że to pasja, kariera, spełnienie, a przecież wiemy, kamień spadnie, zawsze spada, ale my nie chcemy widzieć w tym absurdu. Wolimy myśleć, że to ma sens, bo jeśli nie ma, co zostaje? Kiedyś sens nadawała religia, dziś co? Produktywność, rozwój osobisty, terapia, coaching, seriale. Iluzja sensu zmieniła kostium. Kiedyś był to Bóg, dziś aplikacja do medytacji, #GramGraTV i podcast o samodoskonaleniu, ale uczucie pustki wraca. Każdej nocy, po każdym sukcesie, po każdej motywacji, bo to nie sens, tylko jego hologram. Zewnątrz wszystko działa, płacisz rachunki, chodzisz do pracy, odbierasz dzieci, ale wewnątrz coś się wypala. To nie depresja, to coś głębszego. Egzystencjalna anemia. Dusza, która przestała mówić, bo nikt jej nie słucha. Może już nawet ty sam. Normalne życie. To przecież brzmi bezpiecznie. Ale kto ustala, co jest normalne? Może właśnie ta normalność. 8 godzin w pracy, 2 godziny na Netflix, 5 minut na pytanie, kim jest. To subtelna forma przemocy, narzucanej przez społeczeństwo, powtarzanej przez rodzinę, internalizowanej przez nas samych. Jakbyś miał duszę, która nie pasuje do żadnego formatu. Bycie samotnym w tłumie to inny rodzaj pustki, głębszy, bo nie chodzi o brak ludzi, chodzi o brak głębi, małych rozmów o pogodzie, ale nigdy o śmierci, o co słychać, ale nigdy czy czujesz, że masz sens. Milczenie nie boli, ale powierzchowność już tak. Nie chodzi o to, żeby rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. Chodzi o to, żeby przestać udawać, żeby uznać absurd i mimo tego wstać. Jak pisał Kierkegaard, największym cierpieniem jest to, że nie mogę umrzeć, ale może największym aktem odwagi jest żyć bez iluzji, Czasem wystarczy jedno spojrzenie, jeden zachód słońca, jeden moment, w którym czujesz, że oddychasz naprawdę. To nie zmienia świata, ale może zmienia ciebie. I może to wystarczy. Nie wielkie idee, nie rewolucja, tylko mikro przebudzenia. Jakbyś na chwilę wyszedł z Matrixa, zobaczył i wrócił trochę inny. Może to, co boli, to nie oznaka choroby. Może to reakcja na świat, który sam jest chory. Może twoja wrażliwość to nie słabość, ale detektor kłamstwa. Im bardziej boli, tym bardziej wiesz, że to nie twoja droga. I w tym bólu jest wskazówka. Nie rażnonie, ale kierunek. Nie mam dla ciebie reżonia, nie mam pięknej puenty. Mam tylko to, może nie musisz nadawać życiu sensu. Może wystarczy być obecnym, oddychać, zobaczyć siebie bez masek i uznać, to boli, ale to jestem ja, a to już coś, może nawet wszystko, ale może nie chodzi tylko o bezsens. Może ten bezsens jest jedyną uczciwą odpowiedzią na świat, który codziennie każe nam udawać. Bo żeby naprawdę żyć, trzeba najpierw się obudzić, trzeba zejść na samo dno tej wewnętrznej ciszy, gdzie nie ma już wymówek, projektów, planów ani spektaklu. Tam, gdzie zostajesz tylko ty, ze swoją bezradnością, swoim lękiem, swoim zmęczeniem i jedynym pytaniem, które naprawdę ma znaczenie, po co dalej? To nie jest depresja, to nie jest defekt, to prawdziwa konfrontacja z istnieniem. I może właśnie dlatego filozofowie tacy jak Kierkegaard, Camus czy Simone Weil mówili nie o szczęściu, ale o prawdzie, bo tylko w momencie, w którym przestajesz grać, zaczyna się coś prawdziwego. To może być samotne, może być brutalne, ale też wyzwalające. Zaczynasz zauważać małe rzeczy, smak herbaty, ruch światła na ścianie, twarz staruszki w autobusie, która patrzy w okno z czymś, co wygląda jak spokój, ale może jest tylko rezygnacją. I wtedy rozumiesz, że nie chodzi o wielkie odpowiedzi, chodzi o odwagę istnienia wbrew absurdowi, o niełożenie sobie świata w prosty, sensowny ciąg, ale o to, by znieść jego chaos i może nawet go pokochać, nie po to, by go naprawić, ale by być jego częścią, skanie uważnie, uczciwie, bo może właśnie w tym jest pewna forma wolności, w tym, że nie musisz już grać, wolność bez celu, bez struktury, bez planu na sukces, tylko ty i to, co dzieje się teraz, i to wystarczy. To nie znaczy, że nie będziesz cierpieć, to nie znaczy, że wszystko nagle stanie się piękne, to znaczy tylko, że nie uciekasz, i to jest rewolucyjne. Nie dlatego, że zmieniasz świat, Ale dlatego, że przestajesz dawać się wciągnąć w jego iluzję. Zaczynasz żyć po swojemu, nawet jeśli po swojemu oznacza tylko cichy spacer w stronę czegoś, czego nie potrafisz jeszcze nazwać. Nie musisz już wiedzieć, kim jesteś, nie musisz już udowadniać swojej wartości. Możesz po prostu być, być sobą, ze wszystkim, co w tobie pęka, szumi, walczy i milczy. I może właśnie wtedy, gdy przestajesz szukać sensu, sens zaczyna się pojawiać sam. Nie jako odpowiedź, ale jako obecność. Ale właśnie wtedy, w tej całkowitej ciemności, czasem pojawia się coś osobliwego. Nie zawsze to światło, to raczej pęknięcie, rysa w strukturze codzienności, moment niedopasowania, chwila, w której rzeczywistość przestaje udawać, że wszystko ma sens. Może to być śmierć kogoś bliskiego, albo moment, kiedy siedzisz w autobusie, patrzysz w okno, widzisz odbicie swojej twarzy i myślisz, kim ja w ogóle jest, albo kiedy orientujesz się, że minął rok, a ty nie potrafisz przypomnieć sobie niczego, co naprawdę cię poruszyło. To właśnie wtedy pojawia się pytanie egzystencjalne, nie zadane na głos, raczej wyczuwalne w ciele, w napięciu karku, w bezsenności oczy nad ranem, w tym pustym spojrzeniu w ekran telefonu, który nie daje już żadnego ukojenia. I wiesz, to pytanie brzmi nie, co robić ze swoim życiem, bo to byłoby zbyt proste. Ono brzmi, czy to życie w ogóle należy do mnie? Czy ja jestem jego autorem? Czy tylko wykonawcą cudzych planów, cudzych oczekiwań? Może nie jestem człowiekiem, tylko funkcją społeczną, produktem psychologicznego warunkowania, który myśli, że ma wolną wolę, ale działa dokładnie tak, jak został zaprogramowany. To nie są pytania, które się zadaje na imprezach, ale to właśnie te pytania zaczynają rozkładać strukturę tego, co nazywaliśmy normalnym. I właśnie tutaj może pojawić się przebudzenie, nie nagłe oświecenie, bardziej jak powolne odzyskiwanie czucia po latach odrętwienia. Jakby ktoś wyjął cię z zamrażarki i twoje ciało dopiero zaczęło przypominać sobie, że istnieje coś takiego jak ciepło. To jest trudny proces, bo wraz z czuciem wraca ból, wszystko, co zostało stłumione, żal, gniew, zawód, potrzeba bycia kochanym, to wszystko zaczyna wypływać. To nie jest przebudzenie, które daje spokój. To raczej pęknięcie w murze, przez które zaczynasz widzieć prawdziwy stan własnej egzystencji. I nie, nie jest on estetyczny. Jest surowy, brutalny, ale prawdziwy. I może właśnie o to chodziło, nie żeby odnaleźć szczęście, nie żeby być najlepszą wersją siebie. Może chodzi o coś prostszego, żeby w końcu przestać kłamać samemu sobie, Bo tylko wtedy, gdy przestajesz udawać, że wszystko jest w porządku, możesz w ogóle zacząć cokolwiek zmieniać. Może prawdziwa wolność nie polega na tym, że możesz robić co chcesz. Może polega na tym, że przestajesz się bać tego, co czujesz. I wtedy powoli zaczynasz robić miejsce na ciszę, na siebie, na te emocje, których wcześniej nie chciałeś znać, na pytania, których się bałeś. I może, tylko może to jest początek życia, które nie przypomina już symulacji. I są tacy, którzy nie potrafią już krzyczeć. Nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, ale dlatego, że przestali wierzyć, że ktokolwiek słucha. Ludzie, którzy mijają cię na ulicy z pustym spojrzeniem, którzy potrafią śmiać się w pracy, rozmawiać przez telefon, klikać lubię to pod zdjęciem znajomego z wakacji i jednocześnie czuć, że ich dusza powoli się rozpada. To nie jest dramatyczna to rzeczywistość, tylko ubrana w normalność. To pokolenie, które wie, że nikt nie przyjdzie ich uratować, że nie ma bohatera, że nie będzie końca filmu z happy endem, że trzeba samemu wstać choćby po omaku z kolan, których nikt nie zauważył, że są zdarte. To właśnie dlatego samotność dziś boli inaczej. Nie jest już tylko brakiem ludzi, jest brakiem sensu w ich obecności. Możesz być otoczony dziesiątkami twarzy i nadal czuć się nieistniejący. Bo czym jest obecność, jeśli nie ma prawdy? A czym jest rozmowa, jeśli każde słowo jest maską? Człowiek współczesny nie cierpi z powodu braku komfortu. Cierpi z powodu braku autentyczności, braku głębi, braku więzi, które nie są transakcją. Żyjemy w czasie, w którym wszystko jest do wymiany: praca, miłość, ciało, tożsamość, a nawet pamięć. Nic nie jest stałe, wszystko tymczasowe, wszystko funkcjonalne, wszystko do użycia, nawet emocje. Masz czuć, ale nie za bardzo. Masz być wrażliwy, ale produktywny, autentyczny, ale zgodny z algorytmem. Masz płakać, ale tylko jeśli to da się sprzedać jako content. Ale człowiek nie jest kodem, nie jest reklamą, nie jest produktem. Dlatego pęka, cicho, w środku, jak szkło, które nikt nie słyszy, bo jego krzyk nie pasuje do estetyki feedu. I właśnie tam rodzi się najgłębsza rozpacz. Nie w tragedii, ale w nijakości, w szarej powtarzalności, w życiu, które nie boli na tyle, by je rzucić, ale też nie daje niczego, za czym warto by gonić. To życie średnie, życie do przeżycia, nie do pokochania. Ale w tym wszystkim, gdzieś bardzo cicho, może narodzić się pytanie, które zmienia wszystko. A co jeśli już nie mam nic do stracenia? Nie jako gest rozpaczy, ale wolności.
Bo jeśli już nie muszę niczego udawać, to mogę zacząć być. Jeśli nie mam już nikogo do zadowolenia, to mogę przestać się okłamywać. Jeśli nie oczekuję niczego od świata, mogę zacząć tworzyć swój własny. Nie chodzi o rewolucję, nie chodzi o zmianę systemu. Chodzi o drobny bunt przeciwko bierności, przeciwko pustce, przeciwko codziennemu samobójstwu duszy. To może być mała decyzja, wyłączyć telefon, przestać się tłumaczyć, zacząć pisać, albo milczeć, albo po prostu pójść w las i przez godzinę nie udawać niczego. To właśnie te momenty, drobne, niezauważalne dla świata, są rewolucją w skali jednostki. Bo w świecie, który ciągle mówi, bądź kimś, największym aktem odwagi może być powiedzenie, nie chcę już być nikim innym niż sobą. I może dopiero wtedy naprawdę zaczynamy żyć. Ale powiedzmy to głośno, istnieje jeszcze jeden wymiar tego absurdu. Lęk przed radością. To nie pomyłka. Wielu z nas boi się szczęścia. Nie tego pustego, instagramowego feel good, ale tej prawdziwej, cichej satysfakcji. Dlaczego? Bo szczęście wiąże się z ryzykiem, z utratą, z końcem. Bo kiedy wreszcie coś kochamy, człowieka, miejsce, moment, zaczynamy odliczać czas do jego końca. Bo jeśli w końcu czegoś chcemy, to znaczy, że możemy to stracić. Lepiej więc się nie przywiązywać, lepiej się nie ekscytować, lepiej nie chcieć zbyt wiele, lepiej udawać, że nam nie zależy, tylko że to nie jest spokój, to znieczulenie, to trucizna podawana powoli w mikrodozach. Apatia. W tym świecie, który ciągle mówi produkuj, działaj, osiągaj, rzadko mówi się o samotności. Ale ona jest wszędzie. Cisza w domu po pracy, dźwięk windy, który rozchodzi się po pustym korytarzu, talerz dla jednej osoby i brak wiadomości, na które warto czekać. Ale samotność to nie tylko brak drugiego człowieka, to też brak rozmowy z samym sobą, brak odwagi, by zapytać, czego ja naprawdę chcę, czy ja naprawdę jestem tam, gdzie powinienem być, czy to jest życie, którego chciałem. W samotności, jeśli mamy odwagę, można usłyszeć prawdę. I wtedy zaczyna się droga filozoficzna, nie w książkach, nie na uniwersytetach, ale w kuchni o 2:00 w nocy, gdy wreszcie przestajesz grać kogoś, kim nigdy nie byłeś. Każdy dzień to mikroakty kapitulacji, zgoda na coś, czego nie chcemy, milczenie tam, gdzie powinniśmy krzyczeć, praca, która niszczy, ale daje ubezpieczenie, związek, który boli, ale lepszy taki niż żaden, maska, która parzy, ale bez niej jesteśmy nago, a potem nagradzamy siebie fast foodem, serialem, scrollowaniem i nie dlatego, że jesteśmy leniwi, tylko dlatego, że jesteśmy zniszczeni, zmęczeni graniem, zmęczeni udawaniem, że wszystko jest okej.
Tymczasem filozofia prawdziwa nie pyta, jak być szczęśliwym. Pyta, czy twoje życie ma sens, a sens to nie uśmiech, to nie pasja, to nie sukces. Sens to ten moment, w którym wiesz, że nie zdradzasz siebie, nawet jeśli wszystko inne się wali. I tu dochodzimy do najbardziej niebezpiecznej idei, że można żyć po swojemu, nie według scenariusza, nie według oczekiwań, nie według Camus mówił, bunt to afirmacja istnienia, to znaczy, jeśli już tu jestem, jeśli już żyję, to przynajmniej zrobię z tego coś prawdziwego, choćby bolało, choćby mnie wykluczyli, choćby nikt tego nie zrozumiał. To nie jest optymizm, to nie jest coaching, to brutalne staniecie naprzeciw świata i powiedzenie, moje życie nie będzie waszym produktem. I wtedy, pośród chaosu, może pojawić się coś rzadkiego, autentyczność. Nie jako cel, nie jako marka, jako efekt uboczny odwagi. Niektórzy powiedzą, ale co mam zrobić, zmienić wszystko? Nie. Czasem rewolucja zaczyna się od małych rzeczy. Nie odebrać telefonu, zjeść wolno, zignorować oczekiwania, odmówić, powiedzieć nie wiem, popłakać się, zamilknąć, gdy wszyscy mówią, powiedzieć prawdę, gdy wszyscy kłamią. To są formy oporu, to są nasze codzienne akty filozoficzne, małe, ciche gesty, które mówią, nie kupuję tej gry, gesty, które nie przynoszą lajków, nie budują marki osobistej, ale ratują duszę. Więc tak, może życie jest absurdalne, może świat nie ma sensu, może nasze próby są śmieszne, ale może właśnie dlatego jesteśmy wolni, bo skoro wszystko jest przypadkowe, to możemy wybrać cokolwiek. Skoro nikt nie zna sensu, to możemy stworzyć własny. I może to wystarczy, może to, że dziś wstałeś, że zrobiłeś kawę, że przez chwilę czułeś, może to w tym świecie martwych spojrzeń i plastikowych idei jest rewolucją. Nie żyj, żeby działać, nie żyj, żeby działać, nie żyj, żeby osiągać, żyj, żeby żyć. I jeśli ci się to uda, choćby przez chwilę, jesteś dalej niż większa, bo najtrudniejszą rzeczą w świecie pełnym iluzji jest być prawdziwym. Ale może w tym całym chaosie, w tej bezwładnej plątaninie dni, które nie mają wyraźnego początku ani końca, właśnie tam pojawia się przestrzeń. Nie ta, którą można zapełnić produktami, planami czy samodoskonaleniem, tylko ta, która zostaje, kiedy wszystko inne się rozsypie. Bo może trzeba się czasem rozpaść, żeby wreszcie zacząć słuchać. Nie guru, nie aplikacji do medytacji, nie motywacyjnych fraz na Instagramie, tylko siebie, tego dziwnego głosu, który pojawia się, gdy gaśnie hałas. To może być głos, który nie ma odpowiedzi.
Może tylko pyta. Ale już samo to, że pyta, znaczy, że coś w tobie jeszcze żyje, jeszcze szuka, jeszcze nie przyjąłeś do końca tego scenariusza, który świat ci wręczył jak ulotkę. Ucz się, pracuj, płać rachunki, umieraj. I właśnie wtedy, kiedy ten głos zaczyna przebijać się przez szum, dzieje się coś dziwnego. Niekoniecznie spektakularnego. To nie jest katarsis, to nie jest film, to nie jest moment, który nadaje się na cytat. To może być zwykły spacer, który nie ma celu, albo łzy w autobusie, albo siedzenie w ciszy z kimś, kto nie musi nic mówić. To małe pęknięcie, jakbyś na chwilę wyszedł poza system, spojrzał z dystansu. Nie po to, żeby go naprawić, tylko po to, żeby przypomnieć sobie, że jesteś czymś więcej niż jego trybem. Może właśnie tam zaczyna się prawdziwa wolność, nie ta spektakularna, rewolucyjna, tylko ta cicha wolność od przymusu bycia kimś innym, od westętego nadzorcy, który nieustannie powtarza: to za mało, ty jesteś za mało. To, co nazywamy wypaleniem, lękiem, depresją, czasem nie jest patologią, czasem to bardzo racjonalna reakcja na świat, który postradał zmysły. Świat, który oczekuje od ciebie, że będziesz ciągle produktywny, nawet jeśli jesteś pusty w środku. Świat, który mówi dbaj o siebie, a potem karze cię, gdy robisz sobie przerwę. Może nie jesteś chory, może jesteś świadomy, świadomy tego, że coś tu nie gra, że rytm, do którego każą ci tańczyć, nie jest twoim rytmem i że ta pustka, którą odczuwasz, nie wynika z tego, że czegoś ci brakuje. Może wynika z tego, że przez lata byłeś wypełniany rzeczami, których nigdy nie potrzebowałeś. Ktoś cię kiedyś przekonał, że twoja wartość zależy od tego, ile osiągniesz, ile zarobisz, jak wyglądasz, ilu ludzi cię podziwia. Ale prawda jest taka, że większość ludzi, których naprawdę kochamy, nie pamiętamy za ich osiągnięcia. Pamiętamy ich za to, że byli, że potrafili być obecni, że ich obecność była schronieniem. A ty, kiedy ostatni raz byłeś naprawdę obecny? Być może sens nie polega na tym, żeby znaleźć jakąś wielką misję. Może chodzi o to, by żyć tak, jakby każde spotkanie było ważne, jakby każdy gest miał znaczenie, jakby świat nie był złożonym mechanizmem, tylko delikatną tkaniną, która się rozdziera, kiedy przestajemy widzieć w sobie nawzajem ludzi. Czasem najgłębsza filozofia nie kryje się w książkach, kryje się w tym, że zatrzymasz się, spojrzysz komuś w oczy i nie ucieknie, ani do telefonu, ani do słów, ani do masek. I choć może to brzmieć naiwnie, może właśnie prostota jest najbardziej rewolucyjna, bo cały system opiera się na tym, że nie masz czasu, że nie masz spokoju, że nie masz siebie, a ty, który jeszcze czujesz, że czegoś tu brakuje, może nie jesteś zagubiony, może jesteś przebudzony.